Nic. Żadna praca nie hańbi.
Eee, dobra świnia. Dobra świnia.
Czyli...
Chyba osiem na dziesięć. No pewnie czasu nie będzie miało.
A, okej.
No nadal, bo bogata.
Dzisiejszy odcinek będzie inny niż zwykle, ponieważ postanowiliśmy wybrać się do Włocławka i zapytać przechodniów, szczególnie tych młodszych, co sądzą o partnerze, partnerce jako rolniku, rolniczce. Ale pochodzi pani, rozumiem, ze wsi, tak?
No, można tak powiedzieć.
Okej. I drugie pytanie. Mamy chłopaka fajnego dziesięć na dziesięć, ale jest rolnikiem. Czy przeszkadza to jakoś pani? Jaka ocena dla takiego gościa?
No nie, nie przeszkadza.
Czyli co? Ocena od jeden do dziesięciu?
dziesięć.
Ze wsi.
Ja z miasta.
Okej.
Eee, pięć na dziesięć.
Okej. Uargumentujesz jakoś? Dlaczego pięć?
Eee, no, rolnik tak na mnie nie pasuje.
Okej.
sześć na dziesięć, siedem, coś takiego.
Okej. A dlaczego tak? siedem, a nie dziesięć na dziesięć?
No, nie wiem, nie tak jakoś. No.
Okej, rozumiem. E, są panowie ze wsi czy z miasta?
Z miasta Włocławek, a o co chodzi?
Z miasta. A załóżmy, że szuka pan partnerki, fajna dziewczyna dziesięć na dziesięć, ale jest rolniczką.
Mhm. Jak ślepy żokier, nie widzę przeszkód.
Ze wsi.
Drugie pytanie. Masz, y, załóżmy, kobietę dziesięć na dziesięć.
Tak.
Tylko jest rolniczką.
dziesięć na dziesięć.
Tak?
Tak.
Uzasadnisz jakoś?
<laughs> Ciągnikiem sobie pojeździ elegancko.
<laughs> Dzięki wielkie.
Dziękuję.
Ja ze wsi.
Z miasta. osiem na dziesięć.
No, zależy jaki charakter, ale siedem na dziesięć bym dała.
Okej. A jakoś uargumentujecie, dlaczego nie dziesięć na dziesięć, tylko jednak troszeczkę niżej?
Nie wiem.
Ja bardziej reflektuję życie w mieście, więc jakby życie na wsi jako z rolnikiem byłoby trochę problematyczne.
Do wygrania jest tysiąc litrów paliwa. Kojarzycie Top Agrar Polska? To właśnie oni zorganizowali konkurs. Wystarczy, że przejdziecie na odpowiednią stronę, do której link zostawiam Wam oczywiście pod tym filmem i odpowiecie na trzy pytania, plus opiszecie swoją metodę na oszczędzanie paliwa w gospodarstwie. Być może to tysiąc litrów czeka właśnie na uzupełnienie Twojego zbiornika na paliwo. Zachęcam Was do brania udziału. Jest dziewczyna dziesięć na dziesięć, bardzo fajna, ale jest rolniczką.
No, no. Rolniczką w tych czasach dziewięć, dziewięć. Nie przeszkadza za bardzo.
dziewięć, uargumentujesz jakoś? Dlaczego nie dziesięć?
dziesięć, ja bardziej wolę takie tereny miejskie. Przynajmniej, no i to jest jedyna wada.
Z miasta.
Okej, i drugie pytanie. Załóżmy, że mamy takiego fajnego chłopaka dziesięć na dziesięć, ale jest rolnikiem. Co pani na to?
Nic. Żadna praca nie hańbi.
Okej, czyli jaka ocena dla takiej osoby? Czy jakaś dziesięć na dziesięć, czy jednak z rolnikiem nie za bardzo?
Nadal dziesięć na dziesięć.
Jest pan z miasta czy ze wsi?
Ze wsi. Zależy, jak się sprawuje, bo można być dobrym rolnikiem, dobrym człowiekiem, ale można być człowiekiem nie bardzo.
Czyli...
Można być ze wsi, być dobrym, a można być ze wsi, być no.
No okej, ale jakbyśmy mieli, mieli tak od jeden do dziesięciu taką osobę ocenić, to, to co? Jako partnerkę?
dziewięć, dziesięć, no, no, no.
Aha, czyli dość pozytywnie.
No. Pozytywnie.
Jesteś z miasta czy ze wsi?
Eee, ze wsi.
Drugie pytanie. Masz dziewczynę fajną dziesięć na dziesięć, ale jest rolniczką. Co ty na to?
Eee, Dobra świnia. Dobra świnia.
Czyli, czyli duża ocena będzie, tak?
Tak, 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 dobra.
Ile? Od jeden do dziesięciu?
Eee, dobre dziesięć.
Czyli jest.
I, i pół.
<laughs> Okej, dzięki, wszystko.
Ze wsi.
Okej. Panowie?
Ze wsi. Ze wsi, no.
dziesięć na dziesięć.
Nie ma problemu. Dla mnie też bezproblemowo.
Jest pani z miasta czy ze wsi?
Ze wsi. No jak jest dziesięć na dziesięć, no to dziesięć.
Jako partnera. Tak?
No.
<laughs> Może być spokojnie partner rolnikiem, tak?
Tak.
Nie przeszkadza w ogóle.
Nie.
Jesteście z miasta czy ze wsi?
Ze wsi.
Też ze wsi, tak? Okej, drugie pytanie. E, mamy takiego fajnego chłopaka dziesięć na dziesięć, ale jest rolnikiem. Co wy na to?
dziesięć na dziesięć, bo mam rolnika chłopaka.
Super.
No też dziesięć na dziesięć. Ze wsi. Mm, myślę, że sześć na dziesięć.
Okej, a jakoś uargumentujesz to? Dlaczego?
Nie lubię wsi.
E, jesteście ze wsi czy z miasta?
Ze wsi. Ze wsi. Ze wsi.
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć.
Mamy rolniczkę dziesięć na dziesięć, fajną, no ale jest tą rolniczką i co ty na to?
Pomidor.
Y, małe miasto.
Ze wsi.
Czemu nie? osiem na dziesięć.
osiem na dziesięć, okej?
sześć na dziesięć.
Okej. Dlaczego tak?
Tak po prostu, no.
Okej, dziękujemy bardzo. Jest pan z miasta czy ze wsi?
Ze wsi.
Jaka ocena dla takiej osoby?
jedenaście na dziesięć.
I o to nam chodziło, dzięki wielkie.
Z miasta.
Okej. Mamy dziewczynę dziesięć na dziesięć, Ale jest rolniczką.
tak. No czemu nie no? osiem na dziesięć.
Yy, ze wsi. sześć na dziesięć.
O, a uargumentujesz jakoś?
No nie wiem co powiedzieć, ale tak po prostu ocena.
Aha, tak Czujesz.
generalnie. Tak czuję. sześć na dziesięć będzie.
Jesteś z miasta czy ze wsi?
Z miasta.
Jaka ocena dla niego?
Nie no, chyba osiem na dziesięć.
Okej, a uargumentujesz jakoś? Dlaczego osiem?
No tak, no pewnie czasu nie będzie miało.
A, okej. Jesteście dziewczyny z miasta czy ze wsi?
Z miasta. Ze wsi.
To jaka ocena?
dziesięć na dziesięć nadal. osiem na dziesięć.
Ja z miasta jestem.
Ja jestem ze wsi.
Ja z miasta.
Ja z miasta. Z miasta.
Macie dziewczynę bardzo fajną, dziesięć na dziesięć, ale jest rolniczką.
Nadal dziesięć na dziesięć, zależy jaką jest osobą.
No nadal, bo bogata. dziesięć na dziesięć.
E, dziewięć na dziesięć.
dziewięć na dziesięć. dziesięć na dziesięć.
Okej, wysokie oceny, dziękujemy bardzo.
Ze wsi.
Okej, <laughs> kolejna osoba ze wsi, szukamy bardziej z miasta, ale załóżmy, że mamy taką fajną dziewczynę dziesięć na dziesięć, Jest rolniczką.
no. osiem.
Uargumentujesz jakoś, dlaczego osiem?
Nie wiem, jak mam to uargumentować.
Jest pan z miasta czy ze wsi?
Z miasta i ze wsi. Takie pięć na dziesięć.
O, jakoś uargumentujesz, dlaczego tylko pięć?
No bo ze wsi.
Ze wsi.
Mamy fajną dziewczynę, taką dziesięć na dziesięć, ale jest rolniczką. Jaka ocena dla niej?
Czym jest?
Jest rolniczką.
No to dziesięć, bo lubię rolników.
No ja ze wsi.
Okej, pan?
Z miasta.
Bo jest bardzo fajna, dziesięć na dziesięć, ale jest tą rolniczką.
dziesięć na dziesięć.
A, okej, a pan?
Tak samo, dziesięć na dziesięć.
Jesteś z miasta czy ze wsi?
Ze wsi.
osiem na dziesięć.
Z miasta. dziesięć na dziesięć, ale jest rolnikiem.
Tak.
Mm, nadal dziesięć na dziesięć, bo mamy ziemię.
Czy ta ocena się w jakiś sposób zmienia?
Nie.
Czyli co, dziesięć na dziesięć?
Tak.
To samo, dokładnie.
dziesięć na dziesięć.
Nic się nie zmienia.
A panowie ze wsi, z miasta?
Z miasta.
Okej. Czy przeszkadzałoby to panu jak, w jakiś sposób? Nadal ocena dziesięć na dziesięć, czy nie?
Nie. Nie.
Nie.
By nie przeszkadzało.
Czy jakoś zmienia to, tę ocenę dziesięć na dziesięć?
Absolutnie.
Nie, nie.
Czyli dziesięć na dziesięć.
Niech będzie dziesięć, jak jest spoko to.
Okej.
Liczy się dusza, a nie zawód.
Ale okazuje się, że jest rolniczką. Czy jest nadal dziesięć na dziesięć?
no i co w związku z tym, że jest rolniczką?
No dobra, i teraz czy ta ocena wyżej, niżej, czy...
Nie, dlaczego?
Jest w porządku, bez problemu może być rolniczką.
Neutralnie, ani niżej, ani wyżej.
A jest pan z miasta ogólnie, czy ze wsi?
Z Włocławka.
Czyli miasto.
Miasto.
Miasto. Czy to jakoś wpływa na, na ocenę?
Raczej nie, nie. Bo sam rolnikiem jestem, to, to, to raczej nie.
Nie ma problemu.
Nie, nie, w tym sensie to raczej nie.
Przeszkadzałoby to panu jakoś?
W życiu. Nie, przeszkadzało.
Nie.
Rolnika nie.
Nie, rolnika nie? Czyli...
Nie, nie. Aż tak nie przepadam, rolnika nie.
Okej. Ale jakoś, jako, jakaś uzasadni pani?
Jakieś Małe, małe ilości, małe jakieś, nie za wielkie area, owszem, ale jakieś większe grunty.
A jakieś cechy charakteru nie, nie podchodzą?
Nie, nie, nie chodzi mi to o rolnika, tylko o tam ich pracę.
czy... Aha, praca, praca, jaką się zajmują po prostu, jako rolnik. Okej.
Tak, to, to trzeba mieć Ja nie mam.
A pani może chłopaka rolnika?
To znaczy, to jeśli nie byłoby e, zwierząt, po prostu.
Mhm. Czyli jeśli nie byłoby zwierząt, to okej.
Tak, myślę, że jeśli byłoby takie mega zmechanizowane, to jak najbardziej.
Czy ta ocena w jakiś sposób się zmienia, skoro jest rolnikiem?
Nie, jest nadal dziesięć na dziesięć.
Okej.
No dziesięć na dziesięć.
Nie no, dziesięć na dziesięć to może jeszcze bogaty będzie to. To fajnie.
Ale jest rolniczką. Czy to jakoś wpływa na tę ocenę dziesięć na dziesięć?
Nadal dziesięć na dziesięć.
A, nie ma problemu.
Z miasta.
Okej.
Ale pochodzenia ze wsi.
Trafiamy na taką bardzo ładną kobietę dziesięć na dziesięć, ale jest rolniczką.
No.
Czy to jakoś wpływa na ocenę? dziesięć na dziesięć nadal, czy coś się zmienia?
Nie, nie zmienia się.
Absolutnie. Może być spokojnie partnerka rolniczką.
Może być rolniczka, byle żeby była dziesięć na dziesięć.
<laughs> Będzie. To, czy to jakoś wpływa na pana preferencje?
Nie, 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 żadne.
Jak widzieliście, pytaliśmy dość młodych przechodniów, e, osoby, które szły akurat ze szkół. Niestety czasami brakowało tych argumentów. Myślę, że też to zauważycie, dlaczego te oceny troszeczkę były w niektórych miejscach zaniżane. Jeśli macie jakieś pomysły na pytania, które moglibyśmy zadać właśnie takim przechodniom, to bardzo chętnie e, podyskutujemy o nich w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale Rolnik Szuka.